Zachowaj zasadę ograniczonego zaufania do internetu. Dzień dobry, nazywam się Jolanta Skrobowska, jestem radcą prawnym i prawnikiem rodzinnym. A to jest podcast, w którym rozmawiamy o rodzinie, rodzicielstwie, opiece, wychowaniu i edukacji, czyli o wszystkim, co na co dzień spotyka każdą polską rodzinę. Czytałam ostatnio, że współczesny człowiek w ciągu jednego dnia otrzymuje tyle informacji, ile jego przodek był w stanie przyjąć przez całe swoje życie. Wiadomości docierają do nas z każdej strony. Jesteśmy społeczeństwem wzrokowców. Patrzymy obrazami, lubimy zdjęcia, lubimy ich dziennie setki. Robimy ich tysiące. Obrazy sprawiają, że chłoniemy otoczenie, skanujemy je, często bez zastanowienia i niczym maszyny. Ślepo przetwarzamy pozyskane dane. Wracając jednak do informacji. Nigdy wcześniej nie mieliśmy takich możliwości ich zdobycia. Jeśli tylko masz dostęp do internetu, a ma go aż osiemdziesiąt cztery procent Polaków, możesz pytać pana Google o co tylko chcesz. Na większość pytań przecież odpowie. Chciałabym cię dziś przestrzec przed tym, że nie wszystko, co znajdziesz w internecie, warte jest jednak twojej uwagi. Nie mówię tylko o portalach plotkarskich, zabawnych stronach o niczym czy durnych pożeraczach twojego czasu. Mówię o poważnych stronach, które opisują fakty, o internetowych wydaniach dzienników informacyjnych, portalach wydawniczych, wielkich portalach internetowych czy nawet blogach tematycznych pisanych przez specjalistów danej dziedziny. Dlaczego powinieneś podchodzić z ostrożnością do tego, co czytasz? Przede wszystkim dlatego, że wszystko się zmienia. Niby oczywiste, że nic dwa razy się nie zdarza i że dziś się już nie powtórzy. Zmienia się świat, realia, a informacja pędzi niemal z prędkością światła. Czy słyszałeś, że pewne informacje wyprzedzają fakty? Podam Ci przykład. Jakiś czas temu media informowały o śmierci Adama Słodowego, ponad dziewięćdziesięcioletniego autora i prowadzącego programu Zrób to sam. Chwilę potem okazało się, posłuchaj fragmentu sprostowania, który pochodzi z portalu Wirtualne Media. W piątek po południu wiele mediów poinformowało, że w wieku dziewięćdziesięciu pięciu lat zmarł Adam Słodowy, znany między innymi jako gospodarz kultowego programu Zrób to sam. Tymczasem najbliższa rodzina Słodowego zapewnia, że to nieprawda. Interia kropka p l, która jako pierwsza podała tę wiadomość, zamieściła przeprosiny. Żona pana Słodowego zapowiada działania prawne. To nie pierwszy przypadek uśmiercania w mediach. Uśmiercono już Tinę Turner, Clint'a Eastwooda, Russella Crowe, a w Polsce aktorów. Młodego przecież jeszcze Macieja Musiała, Andrzeja Grabowskiego i Janusza Gajosa. Były też inne historie.
Już nie z uśmierceniem. Na przykład wpadki polityków, którzy posiłkując się wiedzą internetową, na przykład ze znanej nam wszystkim Wikipedii, opowiadali głupoty, bo ich informacje nie były nigdzie wcześniej sprawdzone ani potwierdzone. Były prezydent Bronisław Komorowski w dwa tysiące dziesiątym roku powołał Radę Bezpieczeństwa Narodowego, ale najpierw sprawdził jej definicję właśnie w Wikipedii, a wydruk wzbogacony o własne notatki przyniósł na konferencję prasową, na której ogłosił powołanie owej rady. Definicja tam zawarta jest jednak dość lakoniczna, żeby nie powiedzieć niepełna. Zresztą Wikipedia, encyklopedia internetowa działająca zgodnie z zasadą otwartej treści, którą współtworzą użytkownicy internetu, czyli ty i ja, zawierać może błędy trudne do wyłapania, bo to skarbnica wiedzy edytowana być może właśnie teraz, bo w czasie rzeczywistym przez wielu redaktorów. O czym to wszystko świadczy? No o tym, jaką wagę ma dziś słowo, które czytasz w internecie. Często poważni dziennikarze piszą o tematach, których nie znają, nie rozumieją albo zmyślają. W internecie roi się od błędów. Ale dlaczego mówię o tym w podcaście prawniczym? Chciałabym zwrócić Twoją uwagę na jakość informacji o prawie, które znaleźć możesz w internecie. Z całą pewnością możesz dowiedzieć się na przykład, ile czasu trwać może sprawa rozwodowa, ile kosztuje podział majątku, jakie są konsekwencje podpisania umowy na odległość. Często informacje na dany temat są jednak niespójne, a nawet sprzeczne ze sobą. Wpisujesz w wyszukiwarce pytanie, a tam co najmniej dwie różne odpowiedzi, albo dyskusja na forum, z której płyną wnioski zupełnie inne niż te z przeczytanego przez ciebie wcześniej artykułu. Co teraz? Jak to wszystko ogarnąć, zapytasz. Niestety nie dam ci uniwersalnej rady, ani przepisu na ujarzmienie internetu, ale opowiem o podstawowych zasadach, którymi powinieneś się kierować, szukając informacji w zakresie prawa. Po pierwsze, szukaj z głową. Staraj się precyzyjnie określić pytanie. Im dokładniej sformułujesz zagadnienie, o które pytasz, tym dokładniejszą dostaniesz odpowiedź. Po drugie, szukaj w sprawdzonych miejscach i tylko takich. Zapytać o coś, co cię interesuje, możesz na każdym forum, pod artykułem, na portalu plotkarskim. Na przykład na pudelku pod wpisem o rozwodzie aktorki ktoś pyta o to, ile kosztuje rozwód albo do jakiego sądu się zwrócić. Tylko nie licz na to, że odpowiedzą ci znawcy tematu. Może ktoś coś usłyszał, może praktykował, ale czy jego historia i odpowiedź jest w stu procentach pewna i pasuje do twojego przypadku? Tego nie wiesz na pewno, a ja myślę i zakładam, że jednak nie pasuje. Szukaj odpowiedzi u osób, które są sprawdzone i wiedzą, o czym piszą, bo danym tematem po prostu się zajmują.
Po trzecie, pamiętaj, że należy szukać informacji najbardziej aktualnych. Jeśli szukasz w wyszukiwarce takiej jak Google, możesz za pomocą narzędzi, odnośnik znajduje się pod polem wyszukiwania z prawej strony, zawęzić obszar, który przeszukujesz. Rób to pamiętając, że to, co było aktualne rok temu, mogło zmienić się już kilka razy. Dlatego koniecznie zawęź wyszukiwanie do ostatniego roku, miesiąca lub konkretnego przedziału czasowego. Po czwarte, kieruj się myślą, że do danej sytuacji może mieć zastosowanie przepis, który aktualnie nie obowiązuje, ale obowiązywał w chwili konkretnego zdarzenia. Prawie wszyscy słyszeli, że prawo nie działa wstecz, no ale w praktyce bardzo trudno zlokalizować przepis, który dotyczy danego zdarzenia czy przypadku, jeśli nie chodzi o to, co ma miejsce tu i teraz. Na przykład, jeśli w sądzie toczy się właśnie postępowanie w sprawie nabycia spadku, to zastosowanie mają nie przepisy aktualnie obowiązujące, ale przepisy z daty otwarcia spadku, czyli śmierci spadkodawcy. Po piąte, szukając konkretnego aktu prawnego, zwracaj uwagę na jego adres publikacyjny. Adres publikacyjny to takie oznaczenie aktu prawnego, które pozwala na zlokalizowanie go w dzienniku urzędowym, w którym został opublikowany. Dany akt prawny może mieć kilka adresów publikacyjnych. Pełen tytuł aktu wraz z adresem pozwala na ustalenie, jakiej wersji dokładnie szukamy. Po szóste, zachowaj zasadę ograniczonego zaufania do internetu. Jeśli nie wiesz, która z wielu odnalezionych w sieci odpowiedzi jest dobra, nie zakładaj, że ta najbardziej korzystna dla ciebie to ta właściwa. Pamiętaj, skoro ponad dwie trzecie polskiego społeczeństwa może się wypowiadać w internecie, a każda z tych osób może mieć odmienne zdanie na dany temat i w większości wiedza za nim płynąca jest nie do zweryfikowania, dużo lepiej będzie, jeśli zapytasz kogoś, kto się zajmie danym tematem i po prostu da ci gwarancję, że to, co mówi, to prawda. A na koniec jeszcze jeden punkt. Ufaj swojemu instynktowi i nie wierz temu, co usłyszysz. Trochę przewrotny ten ostatni punkt, ale pozwólcie, że opowiem wam historię sprzed kilku dni. Mój klient próbuje dowiedzieć się, jakie przepisy go obowiązują. Jest rolnikiem i założył działalność gospodarczą. W grę wchodzi ubezpieczenie w K R U S, Kasie Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, i w Z U S, Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Nie będę wchodziła w szczegóły, ale po kilkudziesięciu telefonach do obydwu instytucji ów pan jest w kropce, bo informatorzy, pracownicy każdej z instytucji mówią o jego sytuacji coś zupełnie innego. Interpretacja różni się od siebie o sto osiemdziesiąt stopni. Co z tym fantem zrobić? Jest jedno wyjście, mianowicie poprosić o pisemną interpretację. Nie słuchać i nie wierzyć, albo inaczej, mieć ograniczone zaufanie do tych, którzy interpretują, szczególnie gdy w słuchawce przed połączeniem z pracownikiem danej instytucji słyszysz, że informacja ma ogólny charakter, co oznacza, że nie ma gwarancji na jej poprawność. Własny rozum i rozwaga to mieszanka skuteczna i polecana przeze mnie.
Dziękuję Ci za wysłuchanie mojego podcastu. Pozostałe odcinki znajdziesz w prosty sposób we wszystkich aplikacjach służących słuchaniu podcastów, w tym oczywiście na Spotify, Apple Podcast oraz Google Addict. Zapraszam Cię do odwiedzin mojego bloga prawnik rodzinny kropka com kropka p l lub do kontaktu ze mną na adres e-mail kancelaria małpa skrobowska kropka com. Pamiętaj również o podzieleniu się tym podcastem lub wystawieniu opinii, dzięki czemu Prawnik Rodzinny dotrze do większej ilości rodzin, które mogą potrzebować mojej pomocy. Dziękuję raz jeszcze, do usłyszenia albo zobaczenia. Mówiła Jolanta Skrobowska.